Witam serdecznie, Wasz Soul Voice z tej strony. Dzisiaj opowiem Wam o moczówce prostej, cóż to jest za choroba, jak się ją leczy i skąd w ogóle ona się wywodzi. Ta moczówka prosta, kochani, jest to dolegliwość wywołana niedoborem wydzielanego przez tylny płat przysadki hormonu zwanego wazopresyną, która, moi drodzy, powoduje zagęszczenie naszego moczu i regularnie wydalanie go z organizmu. Objawy moczówki są ze sobą powiązane. Nieustanne uczucie pragnienia występuje razem z częstotliwością i ilością wydalanego naszego moczu. Moczówka, kochani, prosta, jakby ją tu można zdefiniować? Powiedziałabym w ten sposób. Moczówka prosta to endokrynologiczna dolegliwość, która spowodowana jest niedoborem lub, kochani, zaburzeniem wydzielania wazopresyny przez właśnie tylny płat przysadki. Wazopresyna to hormon, który oddziaływuje na cewki zbiorcze nerek. Powoduje on zagęszczenie moczu oraz systematyczne wydzielanie go z naszego organizmu. Chory odczuwa wówczas nieustanne pragnienie, więc w konsekwencji wypija bardzo duże ilości wody. W pewnym natomiast momencie chory zauważa, że przyjmowanie zbyt dużych ilości płynów powoduje ciągłą potrzebę oddawania moczu. Zmniejsza więc ich ilości. Niestety, to nic nie zmienia. Potrzeba oddawania moczu pozostaje taka sama, a pacjent odczuwa oznaki odwodnienia, co jest to bardzo niestety niebezpieczne. U zdrowego człowieka wydalany mocz wynosi, słuchajcie, około od 1,5 litra do, powiedziałabym, 2,5 litra dziennie. Natomiast osoby chorujące na moczówkę wydalają nawet, słuchajcie, 15 litrów moczu. Oczywiście to jest takie największe wydalanie tego moczu, przeważnie w nocy. No cóż, przyczyn moczówki prostej szuka się generalnie w zaburzeniach poziomu wazopresyny, która reguluje właśnie pracę naszych nerek. Jeśli przyjmujemy wystarczającą ilość płynów, organizm wydala je z nadmiarem moczu. Jeśli płynów w organizmie jest za mało, mocz z kolei ulega zagęszczeniu. Wszystkie te, słuchajcie, reakcje kontroluje właśnie ta wazopresyna. Jeśli następuje zachowanie jej produkcji, czyli tak zwane, chciałam powiedzieć nie zachowanie, ale zachwianie tej produkcji, Zachwianiu ulega także gospodarka wodna naszego organizmu. Przyczyny, kochani, moczówki prostej są różne w zależności od jej rodzaju. Na przykład moczówka prosta centralna spowodowana jest znacznym niedoborem właśnie wazopresyny podwzgórza lub przysadki mózgowej wskutek po prostu ich uszkodzenia z takich powodów jak na przykład urazy po operacji, słuchajcie, urazy po różnych wypadkach drogowych, z powodu guza podwzgórza, chorób naczyniowych oraz powiedziałabym reakcji autoimmunologicznych i neuroinfekcji różnego rodzaju. Należy również uważać na uszkodzenia przysadki mózgowej lub podwzgórza, które mogą mieć również charakter wrodzony, tak zwany dziedziczny, czyli dziedziczy się je jako postać autosomalną, dominującą lub autosomalną recesyjną. Natomiast moczówka prosta z kolei nerkowa spowodowana jest z kolei brakiem wrażliwości cewek zbiorczych naszych nerek na wazopresynę. Innymi na przykład przyczynami są nieprawidłowe miejsca wiązania właśnie tej wazopresyny, mające takie podłoże genetyczne, czyli symptom pojawiający się głównie u mężczyzn. Uszkodzenie nerek na przykład z powodu skrobiawic, torbieli na nerkach czy śródmiąższowego na przykład zapalenia nerek oraz hipokaliemii, czyli małe stężenie potasu we krwi. Cóż jeszcze? Przyjmowanie pewnych leków na przykład i hiperkalcemia, czyli ten wzrost poziomu wapnia we krwi. No i jeszcze może przewlekła kuracja na przykład węglanem litu. Jest również moczówka ciążowa i występuje tylko ona u kobiet w ciąży. Wazopresyna zostaje niszczona przez enzym produkowany przez łożysko właśnie matki i po porodzie dolegliwości po prostu zwyczajnie, kochani, ustępują. Takie są właśnie rodzaje tej moczówki prostej. A jeśli chodzi o objawy moczówki prostej, za podstawowy objaw moczówki prostej uważa się bardzo duże pragnienie chorego, które spowodowane jest, słuchajcie, koniecznością częstego oddawania właśnie moczu i przeważnie w nocy. Ważne jest również uzupełnienie płynów, aby po prostu nie doszło do zwiększonego poziomu sodu we krwi z kolei, bo to nie jest bezpieczne. Moczówka nie stanowi bezpośredniego, słuchajcie, zagrożenia życia, jeśli pacjent pamięta o uzupełnianiu płynów. Tutaj podkreślam, sytuacja wygląda inaczej u osób nieprzytomnych, na przykład mających problem z połykaniem, chorych oraz małych dzieci na przykład, które nie są w stanie uzupełnić sobie same płynów.
Objawy moczówki są, kochani, bezpośrednio związane z charakterystyką choroby. Występują częste objawy rozcieńczonego moczu, moczenie w nocy, szczególnie u dzieci, wzmożone pragnienie, różnego rodzaju zaparcia. U niemowląt mogą, słuchajcie, pojawiać się wymioty, zaparcia oraz wysoka temperatura. Cóż jeszcze? Zaburzenia na przykład widzenia związane z guzem wewnątrzczaszkowym, bóle głowy mogą powstawać, zaburzenia w wydzielaniu innych hormonów również i objawy neurologiczne, zaburzenia również nawet świadomości. Jak się rozpoznaje taką, słuchajcie, moczówkę prostą? Rozpoznanie tej moczówki prostej przeprowadzone jest na podstawie wywiadu lekarskiego oraz oczywiście tak zwanych badań przedmiotowych. Zalecane jest w ogóle wykonanie oznaczenia elektrolitów we krwi przede wszystkim, ogólne badanie moczu, badanie osmolności osocza i moczu, ocena ciężaru jeszcze właściwego moczu oraz, kochani, ocena objętości wydalanego w ciągu doby również moczu. Oprócz jeszcze wymienionych badań wykonuje się również test odwodnieniowy oraz test wazopresynowy, aby po prostu odróżnić moczówkę prostą centralną od moczówki na przykład nerkowej, o której różnicy Wam wspomniałam wcześniej. Typowe w ogóle objawy, czy też cechy, powiedziałabym, moczówki prostej to niska osmolarność moczu, mały ciężar właściwy moczu, słuchajcie, i tak zwany wielomocz i jeszcze duża ilość sodu w surowicy krwi. Jeśli na przykład lekarz rozpozna moczówkę prostą centralną, zaleca się wykonanie rezonansu magnetycznego okolicy podwzgórzowo-przysadkowej. Moczówka prosta, kochani, leczenie, tutaj mogłabym powiedzieć jeszcze kilka zdań. Leczenie tego rodzaju moczówki to leczenie substytucyjne, które, słuchajcie, polega na uzupełnieniu niedoborów właśnie wazopresyny desmopresyną, która ma do niej podobne działanie. Przyjmowanie w ogóle środków ustalane jest generalnie przez lekarza i indywidualnie. Może być podawane doustnie, słuchajcie, lub donosowo. Jeśli pacjent jest nieprzytomny i nie jest w stanie samodzielnego przyjmowania preparatów, podaje się mu podskórnie, dożylnie lub domięśniowo. W trakcie zażywania w ogóle leku trzeba ograniczyć spożywanie płynu, gdyż może dojść, kochani, do przewodnienia. U niemowląt z kolei karmiących piersią stosuje się rozcieńczone mieszanki i większą ilość płynów. Niekiedy moczówka prosta centralna wymaga leczenia neurochirurgicznego.
No cóż, jeśli chodzi o moczówkę prostą nerkową, leczenie moczówki prostej nerkowej polega na leczeniu choroby podstawowej oraz odpowiedniemu nawadnieniu chorego. W tym z kolei przypadku istotne jest dobranie odpowiedniej diety o małej, słuchajcie, zawartości soli oraz stosowanie diuretyku tiazydowego. Jest to, kochani, środek moczopędny, który paradoksalnie zmniejsza ilość wydalanego moczu. Ponadto stosuje się indometacynę. Pacjenci otoczeni odpowiednią opieką oraz oczywiście przyjmujący regularnie hormon mogą po prostu normalnie żyć. I co jest ważne, zignorowanie moczówki prostej i niepodjęcie, kochani, żadnego leczenia prowadzi do stanu splątania oraz śpiączki wskutek odwodnienia. I tutaj, moi drodzy, nie są to żarty i przed czym, kochani, Was bardzo przestrzegam. No cóż, podsumowując, co to jest ta moczówka jeszcze raz, to moczówka prosta to rzadka w ogóle choroba, która charakteryzuje się wytwarzaniem bardzo dużych ilości, słuchajcie, moczu na dobę, powyżej 3 litrów, a nawet do 15 litrów, jak już wcześniej wspominałam. Określana jako poliuria, prowadzi to do odwodnienia właśnie organizmu i tym samym powoduje zwiększenie uczucia naszego pragnienia, pomimo spożywania oczywiście dużych ilości płynów. Przyczyny moczówki prostej jest na przykład najczęściej związana z niewystarczającą produkcją i wydzielaniem lub działaniem hormonu odpowiedzialnego za gospodarkę płynami właśnie w organizmie, tak zwanego, słuchajcie, hormonu antydiuretycznego. I cóż jeszcze, zwanego także właśnie wazopresyną. Hormon ten, kochani, wydzielany jest przez podwzgórze, a gromadzi się w przysadce naszej mózgowej, w małym gruczole zlokalizowanym w naszym, kochani, mózgu. Reguluje on oczywiście pracę nerek odpowiedzialnych za wydalanie wody z naszego organizmu i na gospodarkę w ogóle wodną w organizmie człowieka wpływa ilość, moi drodzy, przyjmowanych przez nas właśnie płynów i wydalanych przez nerki. Kiedy dochodzi do odwodnienia naszego organizmu, pobudzone jest pragnienie i wydziela się właśnie ta wazopresyna, co skutkuje niestety zatrzymaniem wody i zmniejszeniem ilości, kochani, oddawanego moczu, mówiąc króciutko. Gdy w organizmie jest dużo, słuchajcie, wody, nerki wydalają jej nadmiar z rozcieńczonym moczem. Przy braku hormonu antydiuretycznego lub jego nieprawidłowym działaniu gospodarka, słuchajcie, wodna ulega niestety rozchwianiu, co Skutkuje nadmiernym wydalaniem właśnie płynów i może prowadzić do niebezpiecznego w skutkach niestety odwodnienia. W zależności od tego, na jakim etapie ten skomplikowany proces regulacji zawodzi, wyróżniamy różne właśnie postacie moczówki prostej i tylko dla przypomnienia, moczówka prosta centralna, czyli tak zwana ośrodkowa, o której już wspominałam, moczówka prosta, kochani, nerkowa i to chyba jest w zasadzie najważniejsze, jeśli chodzi o tę chorobę. Jak często występuje, słuchajcie, ta choroba, jeszcze powiem, może moczówka prosta środkowa to stosunkowo rzadka choroba. Moczówka prosta jest w ogóle rozpoznawana u jednej osoby na 25 tysięcy osób, więc spokojnie. Najczęściej dochodzi do niej w wyniku uszkodzenia właśnie układu produkującego wazopresynę przez guzy na przykład w 25%, zabiegi neurochirurgiczne w 20%, różnego rodzaju, kochani, urazy głowy, tutaj jest około 16% podane w danych, a choroby zapalne na przykład 8%. Jeszcze w postaci rodzinne, tak zwane moczówki proste, występują u około 2% po prostu pacjentów. I to chyba by na tyle, kochani. Najczęstszymi w ogóle objawami moczówki prostej są wzmożone pragnienie, przypomnę, zwiększone oddawanie znacznych ilości rozcieńczonego moczu na dobę i w zależności od ciężkości zaburzenia ilość, kochani, dodanego moczu, może oddanego znaczy się, może wynosić 3 do nawet 15, jak podają niektóre wyznaczniki, nawet 20, słuchajcie, litrów. Zazwyczaj występuje także konieczność jeszcze oddawania moczu kilkakrotnie w ciągu nocy i to chyba by było wszystko. U części pacjentów mogą jeszcze występować objawy guza okolicy właśnie podwzgórza przysadkowego czy przysadkowej, tej podwzgórzowo-przysadkowej okolicy, dlatego tutaj później są robione badania i sprawdzana jest ta okolica. Nadmiar jeszcze wydalanych płynów bez odpowiedniej podaży może prowadzić, kochani, do odwodnienia i zaburzeń elektrolitowych w naszym organizmie, czyli sodu i potasu. I obserwuje się wówczas suchość w jamie ustnej, suchą skórę, ogólne osłabienie, pogorszenie w ogóle kontaktu logicznego, jeśli mogę to tak ująć. Występują bóle głowy, kurczliwość i bóle mięśniowe różnego, słuchajcie, rodzaju. Utrata masy ciała również się pojawia, obniżone ciśnienie tętnicze przede wszystkim. Cóż jeszcze? Są szybkie czynności serca, zaburzenia gospodarki sodowej, czyli zwiększone stężenie sodu właśnie w naszym organizmie. I to, kochani, byłoby na tyle, jeśli chodzi o tą przypadłość chorobową. Życzę wszystkim dużo zdrówka, pomyślności i wszystkiego dobrego. Do usłyszenia. Pa, pa. Cześć.